Kto się ze mną wybiera do Netto? Oferta obowiązuje od 24 do 29 października. Przeglądam dziś dla Was bardzo szybko gazetkę Netto, ponieważ kilka produktów naprawdę jest w dobrej cenie, no ale jakoś specjalnie nie wyszukałem ich wielu. Zaczynamy od boczku wieprzowego surowego za 13,99, 26% taniej. To super cena, która obowiązuje od 24 do 26 października. Miejcie to na uwadze. W pozostałe dni zapłacimy o wiele więcej. Kawa Dallmayr Classic za 19,99 za 500 gramów. To jest naprawdę dobra cena. Polecam. Na zbliżające się mistrzostwa oczywiście też nam się przyda taki oto napój, który jest 22% taniej. Co jeszcze polecam? Szynkę konserwową z galaretką Krakus za 12,99, 455 gramów. To jest naprawdę kawał szyny. W puszce oczywiście. Pieluchy w dobrej cenie do wyrwania dla naszych milusińskich, małych, obstralińskich 24,99, 16% taniej. Ręcznik kuchenny też Jumbo Samel 500 listków, jedna rolka 11,99. Porządny kawał ręcznika. Można wylewać w kuchni, wylewać i wylewać, no i sprzątać. Uwaga, warzywa okopowe, tylko złoty 99 za kilogram, no albo też za sztukę. Co mamy? Marchew na przykład mamy w takiej cenie, cebulę za kilogram, kapustę białą, ziemniaka mamy też za złoty 99, por za sztukę z 2 złote, burak za kilogram, tylko przypominam. Jakie mięska wyrywamy sobie w gazetce? Otóż na przykład schab wieprzowy bez kości 360 gramów za 10,99. No ten schabik jest za 31 zł za kilo. Średnio dobra cena. Co jeszcze? Można się przyjrzeć też sznycie z szynki wieprzowej. Sztuka mięsa 450 gramów za 13,90. Ale jeśli chcecie kupować w opakowaniach, to zapłacicie drożej, bo jeśli chodzi o szyneczkę, to mamy tutaj z 30,89 za 1 kilogram. Miejcie to też na uwadze. Co będziemy polecać? Bardzo lubię, nie wiem jak wy, ale pastę pastella od Lisnera, jeszcze jajeczna. O, 2,29 chyba lecę, żeby kupić. Serek kanapkowy Hochland, Gouda 4,59. Powiedziałbym dobra cena, ale to tak <clears throat> średnio dobra, tak samo jak za mleko świeże z Piątnicy, od Piątnicy 4,29 za 1 litr. Oj, boli portfel, boli. Co mamy jeszcze? W dobrej cenie poszukam, szczerze powiedziawszy, średnio widzę tutaj dobre ceny. Ewentualnie pomysł na winiary do 2,49 jest rzeczywiście taniej, tak samo jak baza pomidorowa za 3,49 od firmy Pudliszki. Milkę można wyrwać za 3,49. No ale tutaj mamy, proszę bardzo, 825 gramów. Jak byłem mały, to takie 825 gramów w czterech opakowaniach, cztery słoiki naraz na śniadanie się brało. 24,99 za Nutellę 825 gramów. Od czasu do czasu warto zjeść coś, prawda? A jeszcze mamy tutaj karmelki eukaliptusowo-miętowe. Nie podejmę się przeczytania nazwy tych karmelków, ale są za złoty 49. Od czasu do czasu sobie coś takiego zafundujmy. To był szybki przegląd gazetki Netto. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Do zobaczenia i proszę o subskrypcję.